Nie, to nie pierdolnie nigdy przecież, panowie.
Bum!
A może weźmiemy to na, na chalpy tam nie ma parasola?
Jedno jest pewne, do góry nie polecicie.
Jak się przejmuję.
Gotowi?
Trzeba uważać z tyłu grzyby.
Ale na coś czekamy, czy...
Od boku. Ale serio.
Są fotografie? Mamy.
Razy cztery, tak żeby wiesz, było pewne.
Zamienić się chcecie też, wam zrobić zdjęcie, pewnie chcecie też No, no to mówisz, Chodź tam wszystkich też.
No ja, ja, ja bym chciał jakieś tam pamiątkowe zdjęcie, chyba. Stara będzie Nie umiemy. Nie, dokładnie.
Zamienić się.
Nakręcę, nakręcę.
Ja będę nagrywał, ty stanić z chłopakami.
Do, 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 Do tych...
Można? Nie można.
Na pewno to
Nie tego. To nie.
Najważniejsze, że zielony kolor.
Jebany, jebany parasol, kurwa, ja se kurczę, bo miałem kurde białe tyki.
Można sobie usiąść.
To już kurwa, nie mogę dłużej ciągnąć ducha.
Technik zadanie, technik z J G P.
Dwa.
Będzie tego! Będzie tego!
Technika wiesz.
Wszyscy jak osy nagle. Dobra, daj przejmę, przejmę kamerę.
Technik chyba tak musisz kręcić. Tak.
Tak będzie lepiej?
Burmistrz może zatrzymać.
Ja mam. Także nie wiem, no zacznę może od...
Od C.
Normana może zacznę.
Od Normana i później jest tak jak ten, trzecia dywizja i do góry, nie?
Norman, e, Chcę ci podziękować za komentowanie tego sezonu, że byłeś za mikrofonem z nami cały sezon. No i mam nadzieję, że było to dla Ciebie równie emocjonujący sezon jak dla nas na torze. W przyszłym sezonie wszyscy już będziemy jeździć, bo jak wiemy wszyscy wracasz do ścigania ligowego z nami. No ale taka y, pamiątka dla Ciebie.
Niesamowite.
I
Dzięki bardzo.
Nadal jeszcze tutaj Norman, firma Amanda and Company, w tym roku sponsor. W przyszłym roku oczywiście nagrody postaramy się lepsze.
Co ty opowiadasz?
Plus dodatkowo do tej nagrody.
Wow, dzięki wielkie.
Gratulacje, dzięki za komentowanie.
Dzięki, dzięki.
Tak jest. Nie ma z nami dzisiaj wszystkich, więc yy, zaczniemy od, yy, od brązu.
To trzeciego miejsca, tak? Brązu czy jak?
Yy, Więc to sam sobie pozwolę wręczyć puchar za najniższy e,
Czy jeszcze będziesz coś zbierał, nie? Pewnie, że nie.
stopień podium w
Będziesz coś zbierał jeszcze jakieś coś?
Nie, chyba nie.
Proamie. Trzecie miejsce, więc brawo.
Brawa dla siebie, brawo.
Nagroda specjalne wyróżnienie na prezesa.
W oleju, żeby było na czym smażyć.
Tak, żeby nie brakowało.
zero plus czterdzieści.
<laughs>
Nie, nie musiał Gran Turismo już zmieniać.
No więc tak, tutaj dywizji Silver i, i Bronze nie ma Otisowa, nie ma Randiego, więc przechodzimy do y, drugiej
Już ma zmienione na całego.
Tutaj dla chłopaków też mamy.
do drugiej dywizji.
Bardzo zostany.
I tu w drugiej dywizji e, za zajęcie e,
Ściągnij okulary, bo nie widzisz.
Bo ma pomniejszające.
to było pierwszej, drugiej, trzeciej dywizji jest jeszcze Guto.
Drugiej.
Prosimy.
Jestem, jestem.
Było warto, myślę, się pocić. I, no i w przyszłym sezonie P jeden chyba, nie?
Dzięki. No tak, zobaczymy, co się uda, no.
Zobaczymy, no, zobaczymy, co się uda.
Guto Automobili Lamborghini, gratuluję.
Dziękuję. Dzięki, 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 dzięki.
Piłeczka Lamborghini z certyfikatem.
Dziękuję. Dziękuję.
E, tak więc dalej.
Warto, bo mnie nie zabierze.
Damian.
Miejsce się rozwaliło.
Drugie miejsce w drugiej dywizji. Gratuluję.
Randall, gratulacje.
No i burmistrz.
Proszę.
Drugie miejsce w pierwszej dywizji.
Jest.
Co to jest poszewka, czy co?
Brawo, gratulacje.
To ja to dostanę.
Ortopedyczna.
Dzięki. Burmistrz, gratulacje. Proszę.
Tak jest. Tylko lepiej. Teraz na P piątce nie będzie wytłumaczenia, nie?
No i tutaj dziękuję. Niestety pierwszych miejsc też żadnego z chłopaków już z nami nie ma.
Nie no, będzie.
Ani Bikuta, ani Buksusa, ani Pata Diasiego. No więc to y, wręczymy im w inny sposób.
Przy najbliższej okazji.
I jeszcze nie ma z nami Michaela, który zdobył e, puchar za naszą osobną klasyfikację e, najlepszych czasówek sezonu.
Pierwsze miejsce. Poprawi.
Także e, to wszystko zostaje. E, no i dron nad nami i piękne góry w tle. No i co, dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy na ósmy sezon z nami i z Normanem w lidze oraz za mikrofonem.
Dokładnie tak będzie. <laughs> Trzymajcie się, cześć.
No i git chyba, nie?
Zróbmy teraz zdjęcia z pucharami.
Zajebiście.
Tak, bardzo fajnie.